Dzień dobry Państwu. pierwszego maja. Święto pracy. Dawnymi czasy sekretarze wyruszali z gospodarską wizytą w teren. Sprawdzali, pochylali się z należytą troską nad problemami całościowymi wszystkich i wszystkiego. Postanowiliśmy dzisiaj tę chlubną tradycję przypomnieć Państwu, bo nasze miasto w końcu jest zanurzone w socjalizmie po same uszy, jak nie więcej. Zapewne niektórym się łza sentymentalna wokół zakręci. To dla Was. I teraz, drodzy Państwo, to było gwoli zagajenia. A teraz temat. Jaki temat? Gospodarność po słupsku. No i pierwszy przykład. Nieszczęsne, wałkowane niedawno na sesji dosypanie pieniędzy do zdewastowanego ogródka, parku, skwerku, jak to zwał, to zwał, między ulicą Długą a Jaracza. Rozebrano kamienice, które stały za moimi plecami. Jak widzicie Państwo, jest totalna pustka. I tak jak już mówiliśmy w poprzednim materiale, po prostu jest dostęp i ludzie, tak, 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 zdefaworyzowani, zdefaworyzowani, tak mówimy, no, wynieśli pewne rzeczy, widać potrzebowali, wycięli i spalili inne. No i trzeba dorzucić pieniędzy, no bo to jest projekt unijny, no i będą kary, będą zwroty. Dobrze, ale o zabezpieczeniu tego ogrodzenia nikt nie pomyślał. A po co? No właśnie, będzie się dosypywać. Wykonawcy, zleceniobiorcy będą zadowoleni. A czyż nie głównym celem władzy jest uszczęśliwiać ludzi? No właśnie, idziemy dalej. Kolejny wykwit słupskiej gospodarności Wojska Polskiego. Kiedyś nazywana parę lat temu Aleją Tysięcy Ławek. No bo było multum ławek, multum koszy na śmieci. Na sąsiednich ulicach, to znaczy na Długiej Szczecińskiej, nie uświadczyło się żadnej ławki ani koszy. Tłumaczono, że nie można było tego ruszyć, bo projekt unijny i trwałość projektu do pięciu lat musiało tak być. Dobra, czy jakiś geniusz ratuszowy, projektujący to, zatwierdzający, nie mógł od razu pomyśleć?
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że szczególnej dbałości o tą reprezentacyjną arterię miasta nie widać. Rozwalone kosze, wypadająca kostka. No to, drodzy Państwo, jak to było robione? No jak zwykle, odebrał ktoś niedoróby, tak? Tak po prostu. Jak to w Słupsku? Byle jakie wykonanie, byle jaki projekt, ale za to pieniądze na to poszło, oho, ho, solidne. Swego czasu na ten temat dywagowałem z pewnym urzędownikiem ratuszowym. To powiedział mi z rozbrajającą szczerością. Ale na to poszły pieniądze unijne. Nie nasze. Aha, czyli unijne można zmarnować. Dziękujemy. Idziemy dalej. Kolejny przykład słupskiej gospodarności. Rewitalizowane onegdaj podwórko przy ulicy Kołłątaja Konopnickiej. No i cóż mamy? Przerost formy nad treścią. osiemnaście ławek, tak, osiemnaście ławek, dokładnie, policzyłem. osiemnaście koszy na śmiecie. Wypasiony plac zabaw, jakby jakieś zbiorcze przedszkole na dużym osiedlu było. Dodatkowo jeszcze była altanka, której mieszkańcy nie chcieli. Na konsultacjach prosili, żeby nie robić, że będzie tam pijaństwo, menelia będzie tam się zbierała. No i nie pomylili się. No ale altanka musiała pięć lat stać, bo projekt unijny. Ech, zrobiono te stoliki szachowe, no ale nikt tu w szachy nie gra. Te stoliki służą raczej do stawiania innych rzeczy. I tak jest na wielu rewitalizowanych podwórkach. Przerost formy nad treścią, na bogato, aby wywalić pieniądze. Wiadomo, ci co robią są zadowoleni, projektanci zadowoleni, jakieś premie, nagrody za innowacyjność, pomysłowość, a że to jest wszystko do wiadomo czego, a kogo to obchodzi? Oni swoje zarobią, a bulić za to będą mieszkańcy. Idziemy dalej. Kolejna emanacja słupskiej gospodarności. To pewnie będzie hicior zaraz po akwaparku i innych sztandarowych, wiekopomnych inwestycjach. Tutaj pani K D W chce przenieść M O P R, bo w starym miejscu urzędownicy się nie mieszczą. Aha. Tylko że sam, sam dół tego M O P R u jest tak na oko z dwa razy, jak nie więcej, większy niż stary M O P R. Poza tym jest to specjalny budynek, specjalistyczna budowla, zaprojektowana jako bank. Nie wiem, ile adaptacja pochłonie i czy będzie możliwa. No ale pieniądze się wyda. Cóż tam? Rada przyklepie, prawda? Będziemy mieli Najświetniejszy, najbardziej wypasiony budynek pomocy społecznej w Europie. A co tam? Od co? Idziemy dalej. Ostatnie słupskie osiągnięcie. Jak to ktoś określił na internecie, słupkarstwo. Słupsk słupkami stoi, ale jest to jakaś logiczna konsekwencja nazwy tego miasta. Tylko czy musimy być aż tak tradycyjni? W końcu można to robić lepiej i taniej. W Słupsku słupki, słupki i słupki. W wielu miejscach nie spełniają swojego zadania. Sprytni automobiliści potrafią się wcisnąć pomiędzy słupki a krawędź na przykład bloku i tak dalej, i tak dalej. Na Słowackiego jest to widać w szczególności. Można by było ustawić takie kamienne misy, jeżeli ktoś już chce odizolować chodnik od y, jezdni. Są takie podłużne, betonowe, czy tam inne donice, w których się nasadzi coś. Będzie ładniej, przyjemniej, być może taniej, no ale trzeba by tę roślinność podlewać i tu jest kłopot. A zapewne dostawcy słupków byliby niezadowoleni. A tak to jest pełnia szczęścia. Projekt zrobiony, ktoś zabłyśnie, widać efekt pracy i ktoś jest zarobiony i zadowolony. Proste? I teraz tak na poważnie. Właśnie, słupska gospodarność. Od lat pieniądze są tu marnotrawione, od lat wyrzucane w błoto. I teraz przyszła rada. Mamy nadzieję, że to będzie taka prawdziwa rada, złożona z nielicznych radnych obecnych, bo większość, duża większość nie zasługuje na to, żeby reprezentować interesy mieszkańców i miasto przed zakusami władzy miejskiej. Mamy nadzieję też, że będzie inna władza miejska. No i podpowiadamy, jeżeli będzie to nowum, to pierwszą rzeczą jest wyczyścić ratusz. Co to znaczy? To znaczy pozbyć się tych wszystkich pseudofachowców, tych ignorantów, dyletantów, tych, którzy odpowiadają za ten sam stan miasta. Dlatego, że ktoś powie, no tak, ale to, to, to za Macieja Kobylińskiego, to za Roberta Biedronia, a to dopiero teraz za pani K D W. Dobrze, ale kadry cały czas są takie same.
Ci ludzie, których jedyną zaletą jest dyspozycyjność i to, że wykonają każde polecenie, uzas- uzasadnią każdą głupotę, każdy idiotyzm, są zbędni, są wysoce opłacani, a skutki ich pracy są opłakalne. Pracy, no, urzędowania, o tak, tak, to będzie bardziej realne. I teraz do radnego Langego, szefa klubu P O, mamy dwa pytania. Otóż jest to etatowy obrońca Z I M-u, głoszący peany, laudacje, chwalebne mowy na rzecz Z I M-u, jaki to jest wyjątkowy, jaki cudowny, jaki nie do zastąpienia. I ostatnio pan radny, produkując się, powiedział, że na ostatniej sesji, iż fachowcy w Z I M-ie muszą być opłacani dobrze, trzeba więcej pieniędzy na Z I M, bo nam fachowcy pouciekają. Panie radny, gdzie pan tam widzi fachowców? Proszę nam podać chociaż jednego. My nie widzimy. Być może pan, jako wieloletni doświadczony radny, znający tajemnice personalne Urzędu Miejskiego, wie o jakimś schowanym gdzieś na zapleczu wybitnym fachowcu. Proszę nam podać jego personalia, żebyśmy mogli docenić tego jedynego geniusza. A może trzeba go nawet wyciągnąć na przedni plan. Druga rzecz. Był pan uprzejmy powiedzieć, że fachowcy w Z I M-ie, znowu taki ten oksymoron, naszym zdaniem, fachowcy w Z I M-ie powinni zarabiać ładne pieniądze. Dlaczego ktoś ma dostawać ładne pieniądze za brzydką robotę, za nieładną pracę? Czekamy na odpowiedź. To jedna rzecz. A zwracamy się z apelem do radnych słupskich. Wysoka Rado, to jest skandaliczne, iż Stanisław Bareja nie jest upamiętniony w tym mieście. Piewca słupskości.
Rozsławił słupskość na wszystkich kontynentach tego świata. Ludzie, opamiętajcie się, zanim jakichś patronów ulic, rond, skwerów, miejskich placów, jakichś kontrowersyjnych, budzących wątpliwości wybierzecie, wybierzcie tego, którego z aprobatą i zrozumieniem przyjmie cała społeczność słupska. Apelujemy. Stanisław Bareja honorowym patronem miasta. Proszę znaleźć dla niego godne miejsce na terenie Słupska. Dziękujemy.